Szanowni Państwo, ozdoba 14. aukcji premium. Najlepsza pozycja, jaka gości na 14. aukcji. Ekstremalnie rzadki. Myślę, że taki święty graal wśród obiegowych monet za czasów Stanisława Augusta Poniatowskiego. Fantastyczna pozycja, czyli talar z roku 1769. Talar, który jest najrzadszym obiegowym talarem. Pozycja, proszę Państwa, wybita w niesłychanie niskim nakładzie 1501 egzemplarzy. Dla porównania rocznik uznawany za rzadki, czyli rocznik 76 wybito w ilości 47 468 egzemplarzy. Spoglądam do naszego katalogu aukcyjnego. Ten wybito właśnie w 1501 egzemplarzach. Także no, nie wiem, jeżeli tamten był rzadki, to jak nazwać ten. Proszę Państwa, zresztą myślę, że ta moneta to moneta, która siłą rzeczy będzie brakowała chyba we wszystkich kolekcjach prywatnych, poza tymi, które zaopatrzyły się w dwa egzemplarze, które na aukcjach dotychczas na przestrzeni ostatniego stulecia były notowane, to wszyscy inni myślę, że okazji do nabycia nie mieli. Proszę Państwa, egzemplarz, który Państwo tutaj widzicie, znany jest zaledwie według nas przynajmniej z 5 zachowanych sztuk, zaś w prezentowanej odmianie stemplowej jedynie z dwóch. Także ten, który Państwo widzicie, ta odmiana stemplowa tutaj znana jest wyłącznie ze zbiorów czapskich i znajduje się w Muzeum Narodowym w Krakowie. Także no, co tu dużo dalej mówić. Naprawdę to tutaj każdy argument jest za tym, aby uznać tą monetę za coś, co myślę, że no, kolekcjonerów talarów, kolekcjonerów mennictwa Stanisława Augusta Poniatowskiego postawi wręcz do pionu, no bo już taka moneta może się nie pojawić przez spokojnie kolejne stulecie. Tu w naszym katalogu aukcyjnym żeśmy bardzo dokładnie rozpisali historię notowań tych monet. Tutaj jeszcze na początku nadmienię, że w katalogu Tyszkiewicza moneta ta, którą Państwo widzicie, wyceniona została na 200 marek. Kolejny talar Stanisława Augusta Poniatowskiego wyceniono na 40 marek, jeśli chodzi o drugi najrzadszy, czyli ten jest pięciokrotnie wyżej wyceniony niż drugi najrzadszy, ale mało tego.
Talar Jana III Sobieskiego z Mennicy Gdańskiej z roku 1685. Moneta, która już jest takim talarem, który no, typologicznie już każdy wie, że mówimy o czymś niezwykle rzadkim i którego notowania są powyżej 100 tysięcy złotych. Ten talar wyceniony są na 40 marek. Ten, który Państwo widzicie, 200 marek. Proszę Państwa, notowania archiwalne. Tutaj 1908 rok, kolekcja Otto von Kubickiego. Także tamten egzemplarz był oferowany, który właśnie po ponad stuletniej przerwie trafił na aukcję w 2014 roku, na aukcję w Polsce. Był też egzemplarz, który pochodził z aukcji w Austrii, później trafił na aukcję ponownie w Polsce. To był egzemplarz w gradingu z notą VF35, Very Fine 35. Egzemplarz sprzedany za 140 tysięcy złotych za Very Fine, czyli stan, no powiedzmy, że trzeci, słaby trzeci, bo tam był dość bardzo mocno wytarty detal. Ten egzemplarz z kolekcji Kubickiego z 1908 roku, później właśnie notowany na aukcji w Warszawie, osiągnął w ten czas prawie 200 tysięcy złotych. To był, proszę Państwa, rok 2014. I to były jednak te egzemplarze to były w innej odmianie stemplowej. Proszę Państwa, talar, którego Państwo w tej chwili widzicie, to pozycja, która może na pierwszy rzut oka no, nie budzi takich emocji jak chociażby talar medalowy Władysława IV Wazy, czy chociażby talary Batorego, czy Jana III Sobieskiego, ale ci, którzy zbierają talary generalnie jako frakcję, to wiedzą, że mam do czynienia z jednym z najrzadszych polskich talarów. Pozycja, która, no, myślę, tak jak napisaliśmy w opisie aukcyjnym, przypuszczamy, że upłynie kolejne stulecie, zanim znowu pojawi się sposobność do powalczenia nawet o tego talara. No a kupić będzie go mogła tylko i wyłącznie jedna osoba. I proszę Państwa, też no, tutaj trzeba jeszcze podkreślić kolejną istotną kwestię, to jest stan zachowania. Spójrzcie Państwo tutaj na policzek, na brew. Tutaj praktycznie nie ma, ten detal nie jest jakoś istotnie ruszony, może śladowo. Delikatny justunek typowy dla talarów Stanisława Augusta Poniatowskiego. Tutaj mankamentem jest drobne przetarcie za portretem, znaczy drobne, w sumie wyraźne przetarcie, już tutaj w aukcji, czyli za portretem mamy to przetarcie tła, ale zarazem spójrzcie Państwo na to. Przepiękny, naturalny połysk, delikatna patyna, bardziej wyrazista w zakamarkach wśród liter. Ta strona jest już niezła, a spójrzcie Państwo na tą stronę.
Z herbem. Wow. No tutaj już jest piękne lustro, to już jest stan około menniczy, <laughs> także no jeden z, proszę Państwa, najrzadszych polskich talarów. Absolutnie najrzadszy obiegowy talar Stanisława Augusta Poniatowskiego w takim stanie zachowania. Tutaj nie mieliśmy najmniejszych wątpliwości, jaka pozycja będzie uznana za pozycję numer 1. Jest to właśnie ten talar. Już dzwoniło do nas kilka osób, osoby z zagranicy, które już pytają się, jakie są nasze szacunki. Nie wiem, nie wiem. Mamy tutaj cenę minimalną, ale tak napisaliśmy, cena minimalna jest ustawiona na takim poziomie, który oddaje wartość tej monety sprzed kilkunastu lat. W ten sposób się zabezpieczył minimalnie właściciel tej monety. Zresztą myślę, że to zrozumiałe, każdy przy tak rzadkiej, tak ekstremalnie rzadkiej monecie chciałby chociaż minimalnie się zabezpieczyć. Startujemy od okrągłych 100 tysięcy złotych, ale dokąd dojdziemy, jak będzie zawzięta walka, nie wiem, ale na pewno ktokolwiek tą walkę przegra, będzie bardzo, ale to bardzo żałował, bo tak jak wspomniałem, może minąć kolejne 100 lat, zanim pojawi się kolejna szansa, żeby zakupić najrzadszego obiegowego talara Stanisława Augusta Poniatowskiego w takim stanie zachowania, to już może się to naprawdę nie powtórzyć. Fantastyczna moneta, fantastyczny talar, pięknie zachowany. Także no tutaj trzeba będzie mieć na pewno dużo odwagi, sporą wyobraźnię, ale no warto, warto powalczyć, bo ta moneta, no ta cena na pewno będzie kosmiczna, ale finalnie będziemy mogli się pochwalić najrzadszym talarem i myślę, że w jeden z najlepiej zachowanych, drugi w tej odmianie stemplowej, tylko i wyłącznie można podziwiać w Muzeum Czapskich w Krakowie. Także no, co tu więcej mówić? Chyba wszystko, co trzeba było powiedzieć, zostało już przeze mnie powiedziane. Ozdoba, bohater, myślę, że jedna z najmocniejszych monet. Chyba nawet bym mógł powiedzieć, że najmocniejsza moneta, jaką kiedykolwiek mieliśmy na naszych aukcjach, czyli najrzadszy obiegowy talar Stanisława Augusta Poniatowskiego z pięknym, naturalnym połyskiem, wręcz lustrem z rocznika 1769.